Ohme poruszyła temat filmów dla dorosłych. Jej niejednego może wprowadzić w osłupienie. Małgorzata Ohme o rozstaniu z ukochanym. Małgorzata Ohme nie miała szczęścia w miłości. Jej jedenaście lat starszy mąż Rafał Ohme, z którym doczekała się dwójki dzieci, synka Jerzego i córki Klary, rozwiódł się z nią po kilku latach małżeństwa. Mimo że para rozstała się na dobre w dwa tysiące piętnastym roku. Gosia wciąż ma w pamięci trudne chwile, które przeżywała po odejściu najważniejszej osoby w jej życiu. Jak się rozstałam z Rafałem, w pierwszy wieczór nie wiedziałam, kim jestem. Myślałam, że straciłam tożsamość. Jeśli ktoś jest też dla ciebie mentorem, to czujesz, jakbyś tracił tożsamość, opowiadała żurnaliście Małgorzata Ohme. Na szczęście los był łaskawy dla prezenterki. Gwiazda T V N odnalazła uczucie u boku Rafała Jakubka. Ohme została zaproszona do podcastu żurnalisty, który słynie z tego, że umie wyciągnąć niesłychane zwierzenia z polskich celebrytów. Z Gosią postanowił porozmawiać o filmach dla dorosłych. Prowadząca Dzień Dobry T V N wpadła jak śliwka w kompot i wygadała wszystko na nagraniu. Przyznała, że nie widzi nic złego w oglądaniu materiałów pornograficznych, a nawet lubi to, gdy dwie osoby się temu poddają. Ja na przykład lubię, jak ludzie oglądają sobie razem porno. Ze sobą, tak? Się często pytam. Jakie lubią? Co jakby? To jest ciekawe, ludzie oglądają różne rzeczy. Ludzi pobudzają różne rzeczy. A ile jest samotnych ludzi, którzy to oglądają i się zaspokajają w ten sposób i... Kropka. Dlaczego by mieli tego nie robić, mówiła żurnaliście Małgorzata Ohme. Nie umiała jednak wyobrazić sobie, co by zrobiła, gdyby odkryła, że jej dziecko również lubuje się w takich rozrywkach. Małgorzata Ohme z wykształcenia jest psychologiem. Obecnie prowadzi program śniadaniowy Dzień Dobry T V N. Zwykle staje przed kamerą u boku Filipa Chajzera. Ohme jest doktorantką Szkoły Wyższej Psychologii Społecznej w Warszawie, gdzie wykłada. Realizuje się również jako psychoterapeutka w Akademickim Centrum Psychoterapii S W P S. W swojej karierze zetknęła się także z innymi programami telewizyjnymi, była jurorką w show Aplauz. Aplauz oraz prezenterką formatów Okiem Ohme i Życie od kuchni.